Pora na kolejny wywiad z naszego cyklu Pogoria Residence przepyTUjemy. Naszym gościem jest Marcin Piechowicz. Pierwsze pytanie na rozgrzewkę od Kingi Supińskiej, żony Dawida. <laughs> Kiedy się ostatnio wyspałeś?
No, wysypiam się, muszę powiedzieć, dość często, chociaż ten sen jest trochę bardziej przerywany przy dzieciach teraz, bo jeden albo drugi często się budzą, albo przytulają, albo łapią za ręce, cokolwiek, ale wbrew pozorom nie jest tak źle, więc chodzę w pełni sił i w miarę wyspany.
Kolejne pytanie od jednej z kibicek z Radomia, od której masz pozdrowienia. Jak wspominasz grę w drużynie z Radomia?
Bardzo dobrze wspominam cały mój okres w Radomiu. Jasne, były wzloty, upadki, ale zapamiętałem to miejsce bardzo dobrze, miasto bardzo mi się podobało, drużyna była zbudowana z wielu fajnych zawodników, dogadywałem się praktycznie z każdym, więc mogę jedynie mówić w samych superlatywach.
A jak możesz powiedzieć o naszej tegorocznej drużynie? Jak się czujesz w nowym, odmienionym MKS-ie pod wodzą trenera Borysa Balibrei?
Przed sezonem był to duży znak zapytania, ale już po tym krótkim okresie tutaj mogę powiedzieć, że sezon wygląda świetnie. Nie mówimy tu o wynikach sportowych, mówię o tym, jak została zbudowana drużyna, w jakiej atmosferze pracujemy. Pierwszy raz się spotkałem z taką atmosferą, jaką trener próbuje zbudować. Między zawodnikami jest dobra chemia, co też jest czasem rzadkością, więc drużyna jest świetnie dopasowana, wyniki są na razie całkiem dobre. Miejmy nadzieję, że będziemy to kontynuować i dalej budować naszą drużynę.
Mieliśmy bardzo udany początek tego sezonu. Czy przez to zmieniły się jakoś nasze cele na ten sezon? Na co Twoim zdaniem stać MKS w tym sezonie?
Myślę, że cel jest cały czas ten sam. Razem ze całym sztabem trenerskim i z zawodnikami przed sezonem odbyliśmy taką dość długą rozmowę, w której ustaliliśmy nasze cele, nasze marzenia na ten sezon. Więc cel jest jeden, cały czas niezmienny: wygrywać każdy mecz, do każdego meczu podchodzić, jakby to był ostatni i najważniejszy mecz. Na pewno myślę, że ważnymi punktami w sezonie będzie Puchar Polski, do którego by chcielibyśmy awansować. I później na końcówce sezonu chcielibyśmy być w topowej ósemce, żeby zagrać w play-offach.
A co z obroną Pucharu Alpe Adria Cup?
Puchar Alpe jest dość nieprzewidywalny, ponieważ gra się tam z różnymi drużynami, na różnych boiskach, różnymi piłkami. Te mecze potrafią być naprawdę jak sinusoida. Zresztą przekonaliśmy się o tym w tym roku, ale mam nadzieję i wierzę w to, że nasz zespół jest w stanie obronić ten puchar, ponieważ mamy naprawdę dobry zespół i jesteśmy w stanie wygrać tam z każdym i zdobyć ponownie ten puchar.
Teraz pytanie dotyczące Twojego brata Marka, pozdrawiamy również. Czy czasem jeszcze urządzacie sobie <laughs> jakieś gierki między sobą?
No, o to bardzo ciężko ze względu i na to, że ja dysponuję małą ilością czasu i brat też dysponuje małą ilością czasu, chociaż w wakacje, jak jesteśmy między sezonami, jest trochę więcej tego czasu, to zdarza nam się pójść gdzieś razem jeszcze na boisko i porzucać. Więc obecnie spędzamy więcej czasu może na rozmowie niż na koszykówce, niż na grze w koszykówkę, ale zdarzają się jeszcze takie momenty.
Marcin, od tego sezonu jesteś kapitanem MKS-u. Jakie to jest dla Ciebie uczucie? Czy to jest duża odpowiedzialność, czy bardziej przyjemność, jeśli chodzi o naszą drużynę? Jak to widzisz?
Po pierwsze, bardzo się cieszę, że trener Borys postawił na mnie jako na kapitana. Być może ze względu na to, że po prostu jestem tutaj długo w drużynie, znam też realia polskiej ligi. Myślę, że chciał może taką osobę mieć w zespole. Powierzył mi to zadanie z myślą o tym, że jestem w miarę spokojnym człowiekiem i będę w stanie pomóc i jemu, i drużynie, jeśli coś będzie potrzebne. Cieszę się bardzo, myślę, że jest to przyjemność być kapitanem w takiej drużynie z takimi świetnymi graczami i osobami.
W zeszłym roku byłeś głównym bohaterem naszego filmu z okazji 30-lecia klubu. Znasz Dąbrowę i dąbrowską koszykówkę właściwie od podszewki. Czy na przestrzeni tych wszystkich lat, gdzie zaczynałeś trenować, teraz jesteś zawodnikiem w Ekstraklasie, czy widzisz zmiany, jak ta koszykówka w MKS-ie idzie do przodu?
Widzę, tak, zdecydowanie widzę. Na pewno odkąd ja się tutaj gdzieś pojawiam w tej koszykówce dąbrowskiej, nastąpiło to zwiększenie tego poziomu koszykówki, ponieważ zaczynaliśmy w drugiej lidze bodajże, ja pamiętam tam pierwsze treningi, kiedy gdzieś tam pojawiałem się w drużynie, później pierwsza liga i docelowo teraz Ekstraklasa, która jest tutaj utrzymywana od wielu sezonów. I widzę też pewne zmiany organizacyjne, które następują w klubie. Są one robione raczej w dobrą <laughs> stronę, więc trzeba się tylko z tego cieszyć. I miejmy nadzieję, że Dąbrowa będzie zyskiwała co roku i więcej sympatyków i będzie osiągała lepsze wyniki.
Teraz pora na pytania, które zadajemy każdemu z Was. Pierwsze z nich to Twoje ulubione miejsce w Dąbrowie Górniczej.
Te miejsca myślę, że się zmieniły od jakiegoś czasu, ponieważ odkąd pojawiły się dzieci, <laughs> są to głównie place zabaw i parki, więc tam jeśli spędzamy czas, to głównie tam. Jeździmy na rowerach, na hulajnogach, jesteśmy na placach zabaw, zjeżdżamy ze zjeżdżalni, co jeszcze jest może trochę komiczne, ja dalej zjeżdżam na tych zjeżdżalniach, <laughs> chyba nie powinienem, ale dalej się tam wciskam i zjeżdżam z moimi dzieciakami.
Jasne. Tutaj również, kiedy opublikujemy ten wywiad z Tobą, wstawimy również Twoją playlistę. Jaka będzie taka Twoja ulubiona piosenka z niej?
Taką piosenką, którą bardzo często słucham nawet przed meczami, jest All of the Lights, Rihanna i Jay-Z bodajże. Lubię ten kawałek, jest taki energiczny, często mnie podbudowuje i daje mi trochę energii.
Jesteśmy w Pogorii Residence, w restauracji. Co wybrałeś z karty do zjedzenia dzisiaj?
Chcę wybrać pierogi, ale na słodko, <laughs> więc muszę się dowiedzieć, czy mają pierogi na słodko. Ale widzę, że nie ma pierogów na słodko. W takim razie zdecyduję się na poke bowl z marynowanym łososiem. Ale nie umiem jeść pałeczkami.